Kiedy większość z nas powoli szykuje się do snu, zawodnicy AZS Silesia Rebels trenują przed zbliżającym się sezonem pierwszej ligi futbolu amerykańskiego w Polsce, najszybciej rozwijającej się dyscypliny sportowej w naszym kraju. Futbolistów nie zraża mróz i noc, bo futbol to dla nich pasja i sposób na życie. Jak futbol amerykański zawitał do Katowic?
Przez fuzję Silesia Miners, najstarszej drużyny na Śląsku oraz jednej ze starszych drużyn w Polsce, razem z Warriors z Zabrze, powstała właśnie nasza drużyna Silesia Rebels, która teraz reprezentuje naszą część kraju w rozgrywkach pierwszej ligi futbolu amerykańskiego.
W Katowicach jest więc drużyna z prawdziwego zdarzenia, której celem w nadchodzącym sezonie jest tylko awans do krajowej topligi. Proszę nam może powiedzieć troszeczkę od strony historycznej, jak futbol amerykański zawitał do Polski.
Pierwsza drużyna powstała w 1999 roku w Warszawie, to był Warsaw Eagles. Pierwsze rozgrywki ligowe to dopiero rok 2006, cztery drużyny w całej Polsce i od tego momentu jest bardzo dynamiczny wzrost tej dyscypliny i popularności.
Cel na następny sezon.
No, nasz cel na ten nadchodzący sezon jest przede wszystkim awans do playoffów, wygranie swojej dywizji i później w playoffach zajście jak najdalej. Oczywiście idealnie byłoby zdobyć mistrzostwo.
I tego życzymy bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję.
Sezon rusza dopiero w kwietniu. Droga do awansu pewnie nie będzie usłana różami. Mecze Rebelsów to jednak wspaniałe i niesamowite widowiska, połączone z dobrą zabawą i rodzinnym piknikiem. Na spotkania futbolistów z Katowic przychodzi średnio 400 osób. To daje Silesia Rebels drugie miejsce w stolicy województwa pod względem frekwencji, zaraz po piłkarzach GKS-u Katowice.